Witajcie, drodzy słuchacze, w kolejnym odcinku podcastu kryminalnego Niewyjaśnione zaginięcia. Mam na imię Michał i dziś opowiem wam o kolejnej zagadkowej sprawie kryminalnej. Tym razem przenosimy się za granicę, ale nie będzie to daleka podróż. Przedstawię bowiem jedną z najbardziej intrygujących zagadek true crime z Niemiec. W zasadzie to z RFN, bo zdarzenia miały miejsce jeszcze w czasach, gdy Niemcy podzielone były na NRD i RFN właśnie. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z tak zwaną sprawą YOGTZE, zwaną również zagadką autostradową. Głównym bohaterem naszej opowieści będzie Gunther Stoll, który był 34-letnim bezrobotnym inżynierem żywności z małej wioski Anzuhausen, położonej niedaleko miasta Siegen w RFN. Anzuhausen liczyło sobie około 1000 mieszkańców. Obecnie jest to dzielnica gminy Wilnsdorf w niemieckim kraju związkowym Nadrenia Północna Westfalia. O mężczyźnie generalnie niewiele wiadomo. Z takich najważniejszych informacji to podaje się, że Günther był żonaty i para miała córkę. Zakłada się, że mężczyzna mógł mieć jakiegoś rodzaju problemy psychiczne. Zachowywał się bowiem paranoicznie, a przed wydarzeniami, o których za chwilę powiem, od czasu do czasu rozmawiał z żoną o nich, czyli bliżej nieokreślonych ludziach, którzy rzekomo zamierzali go skrzywdzić. Günther wspomniał też o tych tajemniczych i bliżej niezidentyfikowanych osobach wieczorem 25 października 1984 roku. Przechodzimy teraz do sedna całej historii. Tego dnia około godziny 23 mężczyzna przebywał w swoim domu razem z żoną i córką. To była taka godzina, że zazwyczaj ludzie pomału szykują się już do spania, starają się w jakiś sposób wyciszyć i przygotować do tego, żeby zasnąć. Natomiast w przypadku Günthera było zupełnie inaczej. Jego umysł najwidoczniej pracował na najwyższych obrotach i w pewnym momencie mężczyzna krzyknął „Jetzt geht mir ein Licht auf", co można przetłumaczyć jako coś w stylu teraz mnie oświeciło, teraz już wiem. Także było to jakiegoś rodzaju olśnienie, taka swoista eureka. Następnie mężczyzna napisał na kartce papieru, którą gdzieś tam znalazł pod ręką, 6 znaków. Tu celowo używam tego określenia znaki, bo to, co napisał, jest sprawą dość dyskusyjną.
Najczęściej przyjmuje się, że było to 6 liter, które tworzyły słowo YOGTZE, pisane YOG apostrof TZE. Według niektórych teorii drugim znakiem mogło być 0 zamiast O. No, trzeba przyznać, że wygląda to prawie identycznie. I drugą niewiadomą był trzeci znak. Zazwyczaj przyjmuje się, że było to właśnie G, natomiast niektórzy uważają, że mogła być to też cyfra 6. No jestem w stanie uwierzyć, że można szóstkę napisać w taki sposób, że ona faktycznie będzie przypominać literę G. W sumie teraz mi przyszła do głowy jeszcze ta kwestia apostrofu, który oddzielał trzy pierwsze znaki od tych trzech końcowych. W zasadzie w żadnym ze źródeł nie widziałem, żeby ktoś poruszył tę kwestię. Wydaje mi się to też dość zagadkowe, czemu w ogóle został użyty ten znak interpunkcyjny. O samych rozważaniach dotyczących tego napisu będę jeszcze mówił później, natomiast warto to zaznaczyć, ponieważ myślę, że to z jednej strony było to dość istotne wydarzenie tego wieczoru, które w jakiś sposób wszystko zaczęło. Też sama sprawa najczęściej jest określana właśnie mianem tego zagadkowego słowa czy zagadkowego ciągu różnych znaków. Warto też dodać, że mężczyzna od razu przekreślił ten tajemniczy napis. I zaraz po tym zdarzeniu Stoll zdecydował, że pojedzie swoim autem do ulubionego lokalnego pubu, który nazywał się Papillon. Swoją drogą słowo to w języku francuskim oznacza motyla. Lokal ten był oddalony około 7 km od domu mężczyzny. Na miejscu Günther zamówił piwo. To, co się wydarzyło po chwili, znowu było jakimś kolejnym dziwnym epizodem. Niemiec upadł bowiem na ziemię z krzesła czy stołka barowego, na którym siedział, i w wyniku tego upadku doznał ran twarzy. Nie jest to może tak do końca doprecyzowane, natomiast z tego, co rozumiem, to Stoll upadł zanim jeszcze w ogóle jakikolwiek alkohol otrzymał. Natomiast dwóch świadków, którzy pomogli mu wstać, myślało na początku, że ten mężczyzna zwyczajnie się upił i dlatego spadł właśnie z krzesła. Myślę, że tego typu sceny nie są jakąś rzadkością w różnego rodzaju pubach. Nie wiem tego dokładnie, ale mogę założyć, że to nie był jakiś ekskluzywny, powiedzmy, bar, jakieś miejsce dla zamożnych ludzi, którzy przychodzą sobie na jednego drinka, tylko pewnie był to jakiś zwyczajny pub, może nawet jakaś swego rodzaju speluna. W każdym razie Stoll na pewno nie był pijany, no i zakłada się, że nawet nie zdążył na dobrą sprawę spróbować alkoholu. Cała sytuacja wyglądała na jakąś nagłą utratę przytomności.
Mężczyzna po chwili się ocknął, doszedł jakoś do siebie i po tym incydencie wypił sok pomarańczowy oraz kieliszek wódki. Było to na koszt właściciela lokalu. Stoll bywał w tym miejscu wielokrotnie, także właściciel pewnie go kojarzył. W jakiś sposób zrobiło mu się przykro tego człowieka. Chciał, żeby się wzmocnił, stąd też ten sok pomarańczowy, który na pewno podniósł mu trochę poziom cukru we krwi. No i oczywiście nie mogło też zabraknąć alkoholu. Nie wiem, czy to był najlepszy pomysł tak do końca po takim zdarzeniu, ale w każdym razie mężczyzna wypił te napoje i następnie odjechał swoim niebieskim Volkswagenem Golfem MK1. Prawdopodobnie każdy z Was wie, jaki to jest samochód. To konkretnie był model pierwszej generacji. Był on bardzo popularny w Niemczech i wyprodukowano łącznie około 6 milionów egzemplarzy tego samochodu. To taka ciekawostka. Wspomniany już właściciel widział, jak Ginter wsiadał do swojego pojazdu i potem już po całym zdarzeniu powiedział śledczym, że mężczyzna był sam w pojeździe, nikt mu nie towarzyszył, nikt tam też obok tego auta się nie kręcił w momencie, kiedy on wsiadał. Natomiast nie udało się ustalić, co Stoll robił przez następne 2 godziny, bo tak próbując tą chronologię nakreślić, on około 23 do tego baru pojechał, mógł tam spędzić powiedzmy, że może około pół godziny, także odjechał załóżmy około 23:30. Natomiast to, co wiemy, co zdarzyło się potem, to był to przyjazd Gintera do miejscowości Seelbach. Była to dzielnica Haigeru, czyli miasta, w którym dorastał. On się tam pojawił około godziny 1 w nocy kolejnego dnia, czyli był to już 26 października. I o tym okienku czasowym, które wynosiło jakieś półtorej godziny, może do 2 godzin maksymalnie, wspomina się dlatego, że odległość między tym barem a miejscem, w którym się pojawił, to było jakieś 10 kilometrów i tą trasę dzisiaj można zrobić w jakieś 10 minut jazdy samochodem. Nawet jeśli założymy, że wtedy droga mogła być na przykład jakiejś gorszej jakości, no samochód też nie był jakimś demonem prędkości z pewnością, no to myślę, że maksymalnie pewnie w 15 minut by dojechał. Zwłaszcza, że była taka godzina, że nie było raczej żadnych korków, bo mówimy tutaj o okolicach północy. I co Ginter w ogóle robił w tym miejscu? Ustalono później, że rozmawiał przez otwarte okno z niejaką Erną Helfritz. Nie była to jakaś przypadkowa postać, ponieważ była to starsza kobieta, którą znał z czasów dzieciństwa. Ona w dodatku mieszkała w bezpośrednim sąsiedztwie rodzinnego domu Günthera. O samej Ernie wiemy tyle, przynajmniej na taką informację natrafiłem w jednym ze źródeł, że była uważana za bardzo religijną osobę. W tej konkretnej historii raczej nie ma to żadnego znaczenia, natomiast tak z kronikarskiego obowiązku o tym wspomnę. To był z pewnością kolejny już tego wieczoru dziwny moment, bo bohater naszej opowieści zjawia się niemal w środku nocy pod domem swojej dawnej sąsiadki. Mężczyzna zaczął w ogóle dzwonić do niej domofonem, natomiast ona nie chciała go wpuścić. Podejrzewam, że chciał wejść do niej do domu, natomiast prawdopodobnie z powodu późnej pory, też z początku może nie wiedziała nawet do końca, kto dzwoni. Można założyć, że Stoll ją obudził, także kobieta go nie wpuściła do środka, ale otworzyła okno i przez to okno rozmawiali. Günther powiedział sąsiadce o strasznym incydencie, który miał się wydarzyć tej nocy. Powiedział tylko tak ogólnikowo, nie zdradził, co dokładnie miało się wydarzyć. Natomiast miał jakieś takie dziwne przeczucie, że coś złego się stanie. No nie wiadomo, czy przeczuwał co dokładnie. Kobieta też raczej nie chciała go tak do końca wysłuchać, no na pewno po części ze względu na późną porę. Erna też mogła pomyśleć, że Stoll może za dużo alkoholu wypił tego wieczoru, że gada jakoś od rzeczy zwyczajnie i pewnie, żeby w jakiś sposób się go pozbyć, poradziła mu, żeby udał się do swoich rodziców i to z nimi porozmawiał. Günther stwierdził jednak, że nie ma to sensu, ponieważ rodzice go nie zrozumieją. Inna sprawa, że sąsiadka też go najwidoczniej nie rozumiała. Razem jakoś doszli do wniosku natomiast, że mężczyzna powinien najlepiej porozmawiać ze swoją żoną. I on faktycznie stwierdził podobno, że to jest dobry pomysł. Wsiadł do samochodu i odjechał. Sąsiadka pewnie założyła, że w stronę domu. Natomiast tak się jednak nie stało. I potem mamy znowu takie okienko czasowe, gdzie nie wiadomo, co się dzieje z bohaterem naszej historii. Ono trwało podobnie jak ten okres między opuszczeniem baru a wizytą sąsiadki jakieś 1,5 do 2 godzin. Przenosimy się teraz do godziny 3 w nocy, kiedy to dwóch kierowców ciężarówek, oni się nazywali Holger Meffert i Georg Konzla, odkryło rozbity pojazd Günthera w rowie obok autostrady A45 w pobliżu zjazdu Hagen-Süd.
około 100 km od Seelbach. Obaj kierowcy, co ważne, niezależnie od siebie, bo każdy z nich prowadził innego tira, oni się też w żaden sposób nie znali, także no raczej tu nie można mówić o jakiejś pomyłce, jakimś przeinaczeniu faktów, bo obaj zeznali dokładnie to samo, a mianowicie, że widzieli ranną osobę w jasnej kurtce, która szła w pobliżu samochodu. Ci dwaj świadkowie wezwali organy ścigania, a następnie znaleźli nagiego Günthera Stolla w jego samochodzie. On nie tylko był nagi, co już samo w sobie jest bardzo osobliwe, ale też miał dosyć poważne obrażenia, natomiast nadal był przytomny. Wspomniał o czterech mężczyznach, którzy mu towarzyszyli, a potem uciekli. Jeden z tych kierowców ciężarówki spytał jeszcze tylko, czy byli to jego jacyś znajomi, jacyś przyjaciele, czy on w ogóle znał tych ludzi. Natomiast główny bohater tej opowieści jedynie zaprzeczył i niestety wiele więcej nie powiedział. Zmarł wkrótce w drodze do szpitala. Późniejsze dochodzenie policji wykazało, że Günther został ranny przed całym wypadkiem, czyli przed tym, jak jego auto zostało uszkodzone. Założono, że został potrącony przez jakiś samochód w innym miejscu. Potem umieszczono go na siedzeniu pasażera swojego samochodu, a następnie przewieziono go tam, gdzie został znaleziony, a w zasadzie jeszcze gdzieś tam po drodze, czy w tym końcowym etapie rozbito Volkswagena Golfa, który należał do Stolla. Zachowało się zdjęcie tego samochodu i widać, że on jest mocno poturbowany. Jest w takim stanie, że raczej nikt by nim już dalej nie pojechał. Takie były ustalenia policji, natomiast jeżeli by się nad tym zastanowić, to nie ma to wszystko większego sensu. Czasem pojawia się taka teoria, że Günther sam rozbił swój samochód, potem być może w jakimś szoku zdjął z siebie ubrania i zaczął może szukać pomocy w pobliżu autostrady. W pewnym momencie wszedł na drogę i został potrącony przez kogoś przypadkowo. No i ci ludzie, którzy go potrącili, przetransportowali jego ciało z powrotem do samochodu, licząc na to, że będzie to wyglądało tak, jakby mężczyzna zginął w wyniku wypadku, tego wypadku, który on sam spowodował. Z jednej strony taki scenariusz miałby sens, tylko że ponownie pojawia się ten wątek, że on został potrącony w jakimś innym miejscu. Nie wiem, czy zostało to w jakiś sposób podane. Nigdzie w źródłach nie znalazłem takiej informacji, jak daleko było to miejsce oddalone od miejsca odnalezienia samochodu i ciała mężczyzny. Nie wiadomo, czy policja w ogóle to miejsce znalazła. No ale załóżmy, że mogli się pomylić, że było tak, jak powiedziałem przed chwilą, czyli Gunther Stoll sam rozbija swój samochód, z jakiegoś powodu zdejmuje ubrania. Swoją drogą też nie natknąłem się na informację, gdzie te ubrania się znajdowały, czy one były gdzieś obok samochodu, czy w środku pojazdu, czy może bliżej tej autostrady. Pewne jest to, że w momencie, kiedy go odnaleziono, on tych ubrań nie miał na sobie. I po tym, jak się ich pozbył, znalazł się ponownie w okolicy autostrady. Mówię ponownie, ponieważ samochód znaleziono w rowie. Być może chciał zatrzymać pierwszy nadjeżdżający samochód, żeby udzielono mu jakiejś pomocy. No i kierowca zwyczajnie nie zdążył wyhamować, uderzył w mężczyznę, przejechał po nim, bo należy też podkreślić, że te obrażenia, które miał, nie były następstwem wypadku samochodowego. To wyglądało tak, jakby właśnie ktoś po nim przejechał. Tylko nawet jeśli tak było, to dlaczego sprawcy zadali sobie w ogóle tyle trudu? Mogli zwyczajnie odjechać z miejsca wypadku, tak jak zazwyczaj to się dzieje, myślę, w podobnych sytuacjach, kiedy ktoś chce uniknąć odpowiedzialności. Ewentualnie jego ciało mogli podrzucić gdzieś do rowu, ale tak, żeby nie tracić czasu na to, żeby z powrotem go zanieść do tego samochodu. No, można założyć, że chcieli upozorować śmierć w wyniku tego wypadku samochodowego spowodowanego przez Stolla. No tylko z drugiej strony nie trzeba być ekspertem od kryminalistyki, żeby stwierdzić, że obrażenia wskazywały na to, że jakiś pojazd potrącił, przejechał mężczyznę. Nawet jeśli sprawcy chcieli zatuszować swój czyn, to nie mieli też dużo czasu, bo tak jak wspominałem, to okienko czasowe z jakieś 1,5 godziny do 2 godzin mniej więcej. Zmarły został odnaleziony 100 kilometrów od tych okolic, w których był widziany po raz ostatni. Także sama podróż musiała mu tam zająć, no powiedzmy, że koło godziny. Także samo spowodowanie wypadku, potem przeniesienie mężczyzny, jeśli tak faktycznie było, no sprawcy mieli na to maksymalnie niecałą godzinę, w praktyce myślę, że mogło to być nawet bliżej pół godziny. No i tego czasu im wystarczyło dosłownie na styk, bo jeśli wierzyć tym dwóm kierowcom tirów, to widzieli oni właśnie jednego z tych mężczyzn. I tu kolejne pytanie, co się stało z pozostałą trójką, bo tych mężczyzn miało być czterech. No i przede wszystkim, czy byli to właśnie przypadkowi sprawcy, czy to był nieszczęśliwy wypadek, w wyniku którego bohater naszej opowieści został potrącony śmiertelnie, czy może byli to ludzie, którzy w jakiś sposób czyhali na życie Günthera, tak jak on sam od jakiegoś czasu zapowiadał i tak jak wywróżył w zasadzie 2 godziny mniej więcej przed swoją śmiercią.
No ciężko powiedzieć, mógł to być zwyczajny przypadek. Wiele wskazuje na to, że Gunther Stoll nie był w najlepszej kondycji psychicznej. Czasem się podkreśla, że to zrzucenie ubrań, to, że znaleziono go nagiego, też wynikało z jakichś zaburzeń psychicznych. Spekuluje się, że mężczyzna mógł chorować na schizofrenię. No jest to z pewnością bardzo zagadkowa sprawa i żaden scenariusz tak w 100% nie wyjaśnia logicznie całego przebiegu zdarzeń. No, śledczy z pewnością stanęli przed trudnym zadaniem rozwiązania tej zagadki. Warto powiedzieć, że na miejscu zdarzenia jako pierwsza przyjechała policja drogowa, a dopiero potem po kilku godzinach przyjechali policjanci kryminalni. I mówię o tym dlatego, że na samym początku podobno właśnie dużo śladów zatarto, przez to, że ci policjanci nie do końca mieli doświadczenie, jak się zachować w takich sytuacjach. Dużą nadzieją na rozwiązanie tej sprawy było nagłośnienie jej w mediach 12 kwietnia 1985 roku, czyli niespełna pół roku po zdarzeniu. Sprawa ta została przedstawiona w programie telewizyjnym Aktenzeichen XY na antenie niemieckiej stacji telewizyjnej ZDF. Pewnie sama nazwa nic wam nie mówi, natomiast możecie sobie wyobrazić, że jest to taki odpowiednik magazynu kryminalnego 997, który jest bardzo popularny w Niemczech i gości na antenie tak naprawdę od kilkudziesięciu lat. I w wyniku tego programu faktycznie rozdzwoniły się telefony. Podobno policja sprawdziła około 1200 tropów, natomiast żaden z nich nie był na tyle przełomowy, żeby rozwikłać tę zagadkę. Nad sprawą podobno do dziś pracują niemieccy policjanci. Śledczy na miejscu zdarzenia zabezpieczyli jakieś ślady, jakieś włókna. Podobno wycięli nawet jakąś część wnętrza samochodu, która była zakrwawiona. Mogę założyć, że w momencie, kiedy badania DNA stały się powszechne, to sprawdzono te próbki i prawdopodobnie nie udało się znaleźć dopasowania w bazach policyjnych. No i na koniec spróbujmy się zastanowić jeszcze nad tym tajemniczym słowem, szyfrem, a może zwyczajną jakąś kombinacją znaków, którą wymyślił umysł szaleńca. I to, co mnie zaskakuje może nawet jeszcze bardziej niż sam ten napis YOGTZE, to fakt, że żona zmarłego mężczyzny powiedziała o tym policji około pół roku po całym zdarzeniu, a co więcej okazało się, że ona tę kartkę wyrzuciła.
Także śledczy opierali się na jej zeznaniach. W sieci krążą zdjęcia kartki z napisem YOGTZE, natomiast wszystko wskazuje na to, że nie była to ta oryginalna kartka. Być może żona próbowała w jakiś sposób odtworzyć ten napis, albo powstał on na potrzeby na przykład tego odcinka programu kryminalnego, o którym wspomniałem wcześniej. W każdym razie zastanawia mnie, dlaczego kobieta nie powiedziała o tym od razu, dlaczego tą kartkę wyrzuciła, a potem sobie nagle przypomniała. Śledczy oczywiście próbowali rozwikłać, co może się kryć za tym tajemniczym napisem. Ustalili tyle, że podobno w żadnym języku świata nie istnieje takie słowo jak YOGTZE. Oczywiście prób wyjaśnienia tego, co ten kod, co ten szyfr mógłby oznaczać, pojawiło się wiele. Jedna z teorii głosi, że trzy pierwsze literki oznaczają jogurt, a trzy pozostałe jakiś związek chemiczny i spekuluje się, że Gunther Stoll, który, tak jak być może pamiętacie z tego, co powiedziałem na samym początku, że był bezrobotnym inżynierem żywności, to spekuluje się, że mężczyzna mógł wykryć jakieś nieprawidłowości związane w tym wypadku z procesem wytwarzania jogurtów i według tej hipotezy ludzie, którzy byli w jakiś sposób powiązani z tą aferą, z tym producentem jogurtów, zabili Günthera, żeby on nie wyjawił prawdy. No ta teoria, myślę, że ma jeden podstawowy błąd, czyli to, że mężczyzna, nawet jeżeli tak było, to wpadł na to odkrycie tuż przed samą śmiercią, więc ktoś musiałby się dowiedzieć, że on taką wiedzę posiada w ogóle. No chyba że na przykład już wcześniej coś podejrzewał i na sam koniec zebrał może jakieś wszystkie elementy tej układanki w jedno i to wszystko sobie w głowie poukładał. No jest to dosyć szalona teoria, ale z drugiej strony jak sama sprawa. Wam pozostawiam ocenę, na ile taki scenariusz byłby prawdopodobny, moim zdaniem raczej niezbyt. Według innej teorii ten napis w momencie, kiedy go ułożymy do góry nogami, przedstawia coś, co wygląda na liczbę. Tą liczbą miałoby być 327 901. Moim zdaniem też jest to trochę naciągana teoria. Nie wiadomo też, co taka liczba miałaby znaczyć. I przeglądając Reddita spotkałem się też z jeszcze jedną dość ciekawą, choć myślę, że również naciąganą teorią, zgodnie z którą każda litera miała swój odpowiednik w postaci cyfry i w momencie, kiedy ten zapis literowy przełożymy na zapis cyfrowy, to otrzymujemy koordynaty współrzędne geograficzne i miały one wskazywać na granicę Libii, czyli państwa w Afryce.
I zapytacie się akurat, dlaczego to państwo? No to widziałem, że twórca tej teorii tłumaczył to w taki sposób, że Gunther Stoll był kiedyś w Holandii. Podobno tam miał spotkać jakichś ludzi związanych z handlem narkotykami i ci ludzie mieli właśnie transportować te zakazane środki właśnie na tej trasie. No jakimś ekspertem nie jestem w tych sprawach, natomiast zazwyczaj handel tego typu substancjami kojarzy nam się z Ameryką Południową. Ciężko mi też powiedzieć, czy to miały być transporty z Europy do Afryki, czy z Afryki do Europy, może w jedną i w drugą stronę. No i zapytacie się, co Gunther Stoll miałby wspólnego właśnie z całym tym procederem. Czasem się przywołuje, że ze względu na swoje wykształcenie Günther miał jakąś praktyczną wiedzę dotyczącą substancji chemicznych, więc czasem się zakłada, że on mógł w jakiś sposób na przykład badać skład tych środków, które potem były rozprowadzane. No i ludzie, z którymi pracował, mieli potem właśnie pozbawić go życia, być może dlatego, że wszedł w posiadanie informacji, których nie powinien posiadać. Może chciał się podzielić swoją wiedzą z policją. I to są oczywiście spekulacje. Jest to tak naprawdę teoria przedstawiona przez użytkownika forum internetowego, więc nie jest ona w żaden sposób wiarygodna. Natomiast postanowiłem przywołać jako swego rodzaju ciekawostkę. I tak podsumowując już całą sprawę, do dzisiaj nie wiemy tak naprawdę, co miał oznaczać ten zagadkowy napis YOGTZE. Czy był to wytwór chorego umysłu Günthera, czy jakaś zaszyfrowana wiadomość. Nie wiemy też, czy mężczyzna miał podstawy, żeby obawiać się o swoje życie, czy uległ przypadkowemu, pechowemu wypadkowi, a może zabito go z premedytacją. Nie wiemy też, kim byli mężczyźni, którzy rzekomo znajdowali się na miejscu zdarzenia, a może sprawca był tylko jeden, bo świadkowie widzieli tylko jednego mężczyznę, może reszta była tylko kolejnymi jakimiś przywidzeniami. Na te wszystkie pytania do dziś nie udało się niestety znaleźć odpowiedzi i biorąc pod uwagę fakt, że minęło już tyle lat, jedyną nadzieją na rozwiązanie tej frapującej zagadki wydaje się być rozwój kryminalistyki, chociaż z drugiej strony, jeżeli śledczy po latach i tak sprawdzili pewne tropy, pewne dowody, na niewiele się to zdało, to być może nigdy niestety nie dowiemy się prawdy. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o tę zagadkową sprawę z Niemiec. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy uważacie. Może ktoś z was wpadnie na jakąś ciekawą teorię. Żeby moje podcasty mogły docierać do większego grona odbiorców, prośba też o polubienie odcinka, jeżeli wam się podobał, i zasubskrybowanie kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo wszystkie te aktywności wpływają na pozycjonowanie kanału Niewyjaśnione Zaginięcia i Sprawiają, że algorytm patrzy łaskawszym okiem na kolejne podcasty. Z góry dziękuję. Dzięki też za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Wam tradycyjnie miłego dnia bądź wieczoru. Trzymajcie się i do usłyszenia.